Siema mordeczki. Dzisiaj stworzę swojego własnego Mariana, a raczej narysuję go w programie Procreate na iPadzie. Jeśli ktoś tutaj przegląda moje shorty, to widzieliście, że wrzuciłem już właśnie z nim shorta z półtora miesiąca temu, ale dopiero dziś publikuję właśnie making of'a takiego full pełnego z rysowania tej pracy. Bez dłuższego przedłużania zacznijmy. No i nie ukrywam, dopiero to jest właśnie drugi film z Procreate'a. Pierwszy była Księżniczka Peach, który tu możecie sobie zobaczyć w karcie, obczaić, jeśli nie widzieliście, ale dobra, teraz zabierzmy się już za tego Mariana pięknego. Więc wszystko zaczęliśmy od prostego szkicu. No i tu najważniejsze były dla mnie ogólnie proporcje, żeby wszystko to wyglądało ok, żeby wcisnąć ogólnie wszystkie jakby szczegóły, które ma Mario, czyli jego właśnie taka prosta czapeczka, takie duże uszka dosyć, jego piękny wąsik, kinol, takie dosyć duże oczy, całe jego wdzianko piękne, hydraulikowe, no i fajne buciki, które naprawdę imponują. Jest to fanart oczywiście, nie jest to taki dokładnie odwzorowany Mario, bo właśnie nie o to chodziło, nie chodziło mi o to, żeby skopiować jakby całego Mario, tylko narysować jakby swoją wersję trochę tak przekształconą. I tak, Mario w ogóle będzie w takiej pozycji, gdzie będzie na swoim brzusiu opierał właśnie swoje rączki, będzie tak dumnie stał razem ze swoim właśnie pięknym wąsem, patrzył się w przedstworza przed siebie. No i także musiałem uwzględnić przy tym tło. Tło będzie dosyć takie proste, będzie Mario stał właśnie na takiej sobie zwykłej trawce z kwiatuszkami, w tle będzie taka jedna rura, z której właśnie mógł wyskoczyć i także właśnie te cegły itd. No i w tle będzie jeszcze właśnie polanka, takie jakieś tam roślinki, no i skacząca gwiazdka, no i chmurki tam daleko. Taki był plan, tak właśnie zarysowałem moją postać. No i następnie zabrałem już się za kolorowanie Mario, no i całego tego tła. A kolory, jakie wybrałem, to były oczywiście niebieski, główny, czerwony właśnie na Mario i kremowy na jego mordeczkę. No i oczywiście w tle właśnie dominuje brązowy na tych cegłach, no i zielony z niebieskim. Kiedy nałożyłem te kolory, już zabrałem się szybko za dodawanie właśnie różnych cieni i tekstur na moją pracę. Na początku stwierdziłem, że na rurę dodam właśnie takie fajne światło odbijające, żeby wyglądało na 3D. Dodałem także na całe niebo takie fajne jakby takie bryzgające pędzle, coś w tym stylu, przez co nie jest ono jednolite. I także na nie jest nałożony taki gradient, że u góry jest właśnie jaśniejsze, a u dołu ciemniejsze. Tak samo właśnie na Mario nadałem jakby taki na jego właśnie brzuszek i na spodenki, ten jego cały kostium nadałem jakby taki pędzel węglowy, coś w tym stylu, przez to ma on ciekawszą teksturę i zabrałem się potem już za cieniowanie naszego Mario. Zrobiłem to właśnie prostymi, zwykłymi cieniami, takimi fajnymi. Czasami używałem cienia twardego, czasami używałem cienia miękkiego. Zależało to od sytuacji, na przykład właśnie gdy cień padał bardziej od słońca, kwalifikowałem go bardziej jak twardy, tak, i rysowałem go twardym pędzlem, a gdy bardziej tak był na właśnie takim na przykład jego brzuchu, to używałem pędzla miękkiego. Tak trochę intuicyjnie, ciężko mi wam teraz to dokładnie wytłumaczyć, jak to robiłem, ale no, tak to robiłem. <laughs> Także mocne światełka dodałem właśnie na Mario i także na właśnie te cegły, które są z przodu i te także te bardziej z tyłu. Są właśnie jeszcze raz na tą rurę, na trawę, tą tylną i na przód, no i oczywiście także na gwiazdkę, która sobie tam w tle skacze. Przez to jest to wszystko bardziej takie żywe.
I pod sam koniec jeszcze zmieniłem oczy naszemu Mario, bo nie podobało mi się aż tak, stwierdziłem, że muszę jakby trochę to zmienić. No i myślę, że w końcowym efekcie zobaczycie, wyglądają tak dużo lepiej. Także dodałem taki ambient light tak zwany. Po lewej stronie, gdzie są cienie, dodałem na Mario takie niebieskie światło jakby odbijające się. I tak samo wszędzie naokoło dodałem takie jakby lekkie gwiazdeczki, coś takiego świecącego się, żeby nadawało to po prostu fajniejszego klimatu. I co, chyba nie będę więcej się rozpowiadał nad tym działem moim pięknym. Zobaczcie gotowy efekt. I naprawdę fajnie, jestem zadowolony. Prosta praca. Spędziłem na nią, zaraz wam powiem dokładnie ile. No chyba około 3 godzinki, może ciutkę więcej, z 3,5, ale naprawdę jak na efekt jestem bardzo zadowolony, fajnie się to rysowało. No i co? Napiszcie koniecznie, co może mam narysować w następnym odcinku, chętnie przeczytam wasze komentarze. Jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę, suba, wbijcie także na mojego Instagrama, link w opisie. No i co, ja się będę z wami żegnał. Obczajcie także tą właśnie księżniczkę Peach, też związaną właśnie ze światem Mario, którą niedawno rysowałem, macie właśnie linka. No i ja będę wam dziękował już za obejrzenie tego genialnego filmu. Do zobaczenia i cześć, nara!